Witajcie kochani, dzisiaj kolejna trasa, tym razem we dwoje. Nie wiem, czy widzicie w kamerce, ktoś tu ze mną z tyłu siedzi. I jeszcze jest połączony interkomem ze mną od Daniela. Eee, Daniel mi odstąpił interkomik swój, bo nie potrzebuje drugiego. No, jesteśmy na łączach z żonką. Eee, jest godzina szósta szesnaście, my oczywiście już w trasie, oczywiście jak, jak zwykle pięć minut opóźnienia, ale to przeze mnie, jak zwykle. Eee, nawigację jeszcze bardziej tutaj opuściłem sobie troszeczkę, tu przełożyłem e, ładowanie, żeby było jak najlepiej widać, żeby nie, nie świeciło mi na to słońce. No i jedziemy. Gdzie jedziemy? Jedziemy na trójstyk granic do Jaworzynki. Później Daniel jedzie za mną. Powinno go być widać w kamerce. Na swoim, no jak widzicie, we dwójkę tak samo sobie daje radę mniej więcej jak ten. Pod górkę troszkę musi mieć wyższe obroty, ale tak naprawdę to jak go się pokręci, to idzie pięknie. Eee, no i tak to wygląda, ruszamy. Eee, w ostatnim filmiku, tym z Nadbałtyku, z Dnia Ojca, powiedziałem, że były tylko dwie awarie i obie w Superlighcie. No żeby było ee, szczerze, to jeszcze przed samym wyjazdem zauważyłem, że mam pękniętą osłonę łańcucha. No mocno już się odrywała ta końcówka, no bo ona tam jest tam nieprzymocowana, plastikowa. Mm, pokleiłem ją, ale po tych tysiącu czterystu kilometrów z kleju nie zostało nic, mimo tego, że to był dwuskładnikowy epoksydowy do plastików i tak dalej. <clears throat> No więc zamówiłem sobie z Almotu nową osłonkę, czterdzieści cztery złote plus wysyłka drogo, no ale mam nowiutką osłonę, no i, i awaria z Junaka usunięta. Co do serwisu po trasie, to powiem wam tak, że zdjąłem pokrywę, bo mówię, będę regulował zawory, a zawory zero zero siedem i zero jeden na wydechowym, czyli na ssącym zero zero siedem i na wydechowym zero jeden, więc tylko <laughs> sprawdziłem, przekręciłem jeszcze raz, sprawdziłem pięknie. Także od osiemnastu tysięcy, jak, jak wyregulowałem, potem przy dwudziestu chyba tylko sprawdzałem, poprawiałem, no to przez siedem, osiem, dziewięć tysięcy bez regulacji, czyli jak się dobrze nareguluje, dobrze nasztaluje, to, to te zawory w miarę ładnie się e, trzymają. Oczywiście pełny przeglądzik przeszedł, świece i tak dalej. Świeca miała zero siedemdziesiąt pięć, pamiętajcie, Junak ma mieć świecę od zero sześć do zero siedem, a więc ładna kapucinko była. Po trasie sklepałem delikatnie tylko do zero sześć, żeby była jak najmniejsza przerwa.
No bo tam wiadomo, świeca się wypala, świeca też ma już przejechane, była przy dwudziestu tysiącach, wymieniana się prawie siedem tysięcy kilometrów, ponieważ mój junaczek dobiega do dwudziestu siedmiu tysięcy. No tyle na razie, może potem jakieś dogrywki zrobimy, mamy self-stick, może Ziulka jak się już troszeczkę rozciepli, bo na razie jest jej trochę chłodno, nam coś tutaj self-stickiem ponagrywa, jak jedziemy w czasie jazdy. No kochani, za-, zaczyna się kocierz. I powiem wam, we dwie osoby na kocierz, <laughs> jeszcze żeśmy nie zaczęli podjeżdżać. <laughs> Patrzcie, trójka, jak gdzieś górka, będzie dwójka, trójka. W sumie samemu też tu nie jest dużo lepiej, ale tu są zakręty takie, no na trójce sobie radzi, na czwórce już ma problem. Tak, tak, ty jesteś leciutka jak pióreczko, tak. Tylko motor jest ciężki i ja. <laughs> Dobra, dwójka. <laughs> Dwójeczka, bo tutaj zakręt jest mocny. I patrzcie, dwójka, manetę odkręcam, idzie. <laughs> No widoki są tu przepiękne. I trójeczka. Pokażę wam, jak się jedzie we dwójkę na kocierz. Żebyście wiedzieli, jak ta maszyna idzie. Oczywiście mój jest dziesięć koni chłodzony powietrzem, więc oczywiście Daniela tam z tyłu, bo on ma te biegi krótsze, szedłby dużo lepiej. Teraz patrzcie, jaka góra, tu jest dwanaście, osiem procent cały czas. Dwójeczka. Już wam kiedyś robiłem taki filmik, ale jedną górkę tylko pokazywałem. Silnik daje z siebie wszystko. No, czuć na tyłeczku, no bo to już żeśmy do dziewięciu tysięcy podciągnęli. Widzicie, wbijam trójkę i mam sześć tysięcy. I to jest właśnie ten to, że nie mam tych sześciu biegów i to jest jedyny ten minus. <laughs> Ale tak jak ktoś tam napisał w komentarzu ostatnio, dlaczego nie zmieniam? Obiecałem, że zmieniam, a nie zmieniam na piętnastokonnego. No ale tak pokochałem tego mojego powietrzaka, że mi go, żeby mi go było żal sprzedać, to ja bym prawie jakbym żonę sprzedał. Nie, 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 to tak nie ma. <laughs> No, dobra, idziemy na trójeczce, bo tu jest kawałek prostego i troszkę z górki rozpędzamy się, nie będziemy go ciśli na dwójce. Trójka. Potem już będziemy zjeżdżać, to silniczek będzie oddychał. No ale we dwójkę pełne obciążenie, ja zawsze mam załadowane wszystko na wyjazd, więc <laughs> tylko środkowy, centralny kufer jest pusty. Dobra, to już wiem, gdzie nas będzie prowadził, bo będziemy gdzieś tam o żywiec się ocierać. Ale widoki niesamowite, jedziemy we dwójeczkę. Znaczy w trójeczkę, właściwie to ich troje dzisiaj. Zespół ich troje. Bo trójka nie pójdzie, ja ciebie, jaka góra. Dwójka. Ty, i nie wyjdę.
Nie wyjdę na dwójce. Jak coś to wyprzedzaj jak ten. Nie, dwójka poszła, dobra. <laughs> Ja ciebie. Jesteśmy dwa kilometry przed Konikowe, Koniak Koniakowem. Yy, zobaczcie, macie porównanie. Daniel dwanaście i sześć konia na trójce i wyprzedził mnie, ja na dwójce. Yy, manetka na full. I góra taka, że nie, nie rozpędzaliśmy się, było przed zakrętem. I ledwie, ledwie, myślałem, że do jedynki będziemy <laughs> zwalniać. Ale tereny piękne, widoki i wszystko. <laughs> Dobra, tr- trójka, ogień, rozpędzam się ile mogę, siedem tysięcy obrotów. Ja ciebie. Dwójka. Dwójka, osiem tysięcy obrotów. Nie wyjdę na dwójce. Ja ciebie. Nie wyjdę na dwójce, nie ma takiej opcji. Jedynka. Słuchajcie, jeszcze nigdy tego nie było. Jedynka, siedem tysięcy obrotów, dwadzieścia sześć na godzinę. Taka górka, we dwójkę oczywiście. <laughs> Ja na jedynce, sto stopni. Biedny tłok, włączam, włączam chłodzenie dodatkowe. <laughs> Dwójka. Z dziewięciu tysięcy na dwójkę i mam pięć tysięcy obrotów, niecałe, cztery tysiące siedemset. Ale już teraz idzie na dwójce. <laughs> Czekaj, za daleko mi odjechałeś i twój interkom się rozłącza, czekaj. Nie no, to jest... To jest niesamowite. Mam nadzieję, że to na kamerce się nagra. Dobra, jadę, dwójka, ale ja na jedynce musiałem już. Nieźle, dobrze, że miałem jedynkę. <laughs> I tak, tak to jest. I to lecimy do Koniakowa od, od czego? Od, od Milówki? Nie, od Milówki. Tam żeśmy jechali już trzysta sześćdziesiąt metrów. Panie, zjedź pan trochę, bo jak ja się tu zatrzymam, to już... No i jedynka. Jedynka. Czekaj, żebym nie spadł tu, bo tu takie dziury są. <laughs> sto dwa stopnie silnik. <laughs> Czegoś takiego jeszcze nie było. Widoki piękne, ale tutaj obroty, obroty silnik robi co może. Dobra. Musimy troszeczkę tutaj... A, tutaj jakieś drogi dojechaliśmy głównej. No to widzicie, widoki przepiękne, a silnik odpoczywa. Biedny, biedny tłok. Ja nie mówię, że my wyjechaliśmy, to tłok tylko wyjechał, to tylko ten tłok dał radę. On jest naprawdę piękny. Następnym razem, jak coś, to mu zasłonię ten, to oko pierwsze, wiesz, żeby nie widział, co się dzieje, jaka górka się zbliża. <laughs> Pięknie, dojeżdżamy już do końca, mamy cztery kilometry do granicy, do trójstyku. Ale to są widoki, nie, naprawdę góry i morze, to jest... A pomiędzy tym są pola i lasy, równiny, które też jak się nad morze jedzie, też się... Ach, Polska to jest naprawdę taki kraj, że wszystko ma. Jest co zwiedzać. Nawet depresję gdzieś tam ma na Żuławach Wiślanych, w sumie te, te... Ale widok. Nie wiem, czy wy to widzicie na kamerce tak jak my, ale kamerka zawsze oddala niestety. Przepięknie. Przyhamujemy troszeczkę, bo we dwójkę to ważymy prawie trzysta kilo albo ponad nawet. I z tym motorkiem i z załadunkiem.
Ja myślę, że tam jest chyba Słowacja, nie?
Orzeł wylądował.
Może być.
Mi jest bardzo ciepło pod te górki, się tak zagrzałem, że maszyny. <laughs> Izia już jest głodna.
No, wiadomo, nie?
<laughs> Takie okoliczności.
Ale budownictwo piękne.
Przepraszam widzowie, ale to był falstart. Okazało się, że TomTom pięknie prowadzi, ale samo, sam trójstyk nam pokazał w innym miejscu. Więc teraz jedziemy. Jeszcze było od tamtego miejsca <laughs> sześć i pół kilometra, teraz nam zostało trzy i osiem. Tego ronda. No tu już jest ślepa ulica. To może to tu jest to? Tu był parking? Czy jedziemy dalej? Czekaj, nie ma zakazu wjazdu, nie? To jedziemy. Jakby był zakaz, to byśmy zaparkowali gdzie samochody. Parking tylko dla gości. Agroturystyka Trójstyk, no to chyba to jest to. Chyba jesteśmy na Trójstyku. No, jesteśmy prawie na miejscu. Motorki ładnie sobie stoją. Stabilizacja obrazu. Idziemy do Trójstyku, to już kawałek trzeba przejść pieszo. Oczywiście niektórzy by tu motocykliści tą traską przejechali na motorze. No ale my już nie, nie dajemy po czaczach. Idziemy takim tym i pisze, że pozor osiemnaście metrów. O, i rzeczywiście tu będzie z osiemnaście metrów. Uhuhu. No to pozor osiemnaście metrów. Iii. No to było wykopane pewnie, żeby my granicy nie przekraczali. Tak to wygląda. Już jesteśmy po stronie słowackiej.
Byliśmy w trzech państwach.
Byliśmy w trzech państwach, dokładnie tak Iza mówi, tak jest. Właściwie to nie wiadomo, w którym teraz jesteśmy, niby to była rzecz, tu już... No, ja ciebie.
Teraz już jesteś po polskiej stronie.
Pięknie. Teraz jesteśmy już po polskiej stronie, tak. Czyli da się wjechać normalnie, tak jak mówiłem w innym filmie, wjeździe do Czech. Byliśmy, nikt nas nie zatrzymał, nikt nie sprawdził. Ekstra. Uwaga, busik. A tu wąskie drogi, ale przepięknie tu jest. Tu wam nagrywam ile się da, słuchajcie, musicie przyjechać. Nawet sto dwudziestką piątką. Pod górki najwyżej na jedynce, nie bójcie się. Znaczy jak we, dwo, we dwie osoby oczywiście, bo w jedną no to, to jest inaczej, ale, ale we dwie osoby to trzeba, to trzeba do jedyneczki. Przepięknie. Polska, już po polsku piszę. Hurra, Polska! Pojeździliśmy po Czechach, po Sło... Słowacji. A teraz co? A teraz jesteśmy, się włączamy. A te tędy jechaliśmy chyba, tak, tędy jechaliśmy, tak, myśmy w lewo jechali. Czy jakbyśmy na wprost tutaj pojechali, muszę sobie zapamiętać, za, za paczkomatem. <laughs> Prosto to ta... To jak mój tłok się cieszy, jejku. On już petycję mi tu pisał i trzy zdjęcia wysyłał, żeby, żeby trochę zwolnić i nie jeździć pod te góry na jedynce. Ja petycję przyjąłem i, <laughs> i rozpatruję. Przepraszam, a prezydent jest?
Nie.
A tutaj. Znaczy nam Duda pomacha? Czy tam Nawrocki, czy kto tam teraz rządzi? A może ten?
Ale patrz, jakie to jest wielkie.
No, duże. A może tutaj już mieszka ten? Jak się ten trzeci nazywał? Trzaskowski, no. No, no bo to, to na pół godziny może przyjechać, nie? <laughs> A tu jest Zamek Dolny, to, to, to jest cały czas ta rezydencja prezydencka. Chyba będę w przyszłym, za, za pięć lat startował na prezydenta. Iziulka, nie chciałabyś być pierwszą damą? Cóż szkodzi obiecać? O kurde. Tak jest. Tu samolocik ląduje helikopterowy, no. A i tu jest wejście i wejście, bo teraz jest przejazd, a pewnie kiedyś tu było zamknięte, że tu już stali borowiki. Tu borowiki rosły.
No już jesteśmy pod skocznią świętego Adama Małysza. Nie wiem, czy ją tu jeszcze zobaczycie? E, chyba tak. I lecimy na Szczyrk, czyli Salmopol. Znowu będzie jedynka, dwójka, trójka. Nie, trójka, nie, jedynka, dwójka. <laughs> Tak, będą serpentyny salmopolskie także. Ale dobrze, że autobus jest przed nami. Jedziemy za nim. Bo ja bym go w życiu nie dał rady wyprzedzić <laughs> pod te górki. Tak wygląda zdobywanie Przełęczy Salmopolskiej i dotleniamy się tutaj dieselkiem. Pan tu miecha, miecha biegami. No jest podwójna ciągła, zresztą my we dwie, znaczy no, Daniel by dał radę przeskoczyć, ale ja, my, my we dwójkę to tutaj no nie ma jak się rozpędzić po prostu na we dwie osoby. Oho, ho, panie! <laughs> Ale cóż, i takie bywają odcinki specjalne. Jak już dobijemy do góry, to, to już potem będzie z górki, to będzie ok. sto cztery i cztery stopnie, to chyba najwyższa temperatura, jaką osiągnęliśmy na Junaczku. No ale tutaj już jedziemy tą przełęcz salmopolską kawałek drogi. Spróbujmy trójkę. Ale autobusowi jakoś tak trójka nie weszła, czy czwórka. Znowu dwójeczka. Dotarliśmy na szczyt Przełęczy Salmopolskiej i Szczyrk. Hura, udało się. sto sześć i jeden stopnia. Ciekawe, czy jeszcze będzie więcej. Najwyższa temperatura na silniczku w historii. Ale tu po górach mu dajemy wpalnik. sto sześć i cztery teraz już raczej powinno spadać, tak.
Ale
No, tu jest fajnie. Tu można zjeść dobrze, po jednej, po drugiej stronie. Dobra, i piąteczka. Chłodzimy silniczek. Wentylatorek wyłączamy. I zjeżdżamy teraz drugie tyle z Przełęczy Salmopolskiej, nie? No widzowie, dziękuję wam za wspólną wyprawę, dziękujemy razem. Ich, zespół ich troje przejechał fajną traskę. Teraz już jesteśmy trochę zmęczeni, bo tu temperatura trzydzieści jeden przecinek sześć. Rozbieraliśmy się, ale to i tak jest. E, i tak jest bardzo ciepło. Dziękuję wam za wspólną przygodę. Zachęcam was, żebyście sobie tam pojechali, naprawdę fajnie. Oczywiście w dwie osoby na jednym motocyklu sto dwadzieścia pięć, no to pod górki widzieliście jedynka, dwójka, jedynka, dwójka. E, to się, to się nie da. Nie da inaczej. To jeszcze szczególnie takim dziesięciokonnym, e, jak mój. Widzieliście, jak jechał fajnie. Danielowy, Daniel zawsze te dwa biegi wyżej <laughs> wrzucone. Nawet jakby jechał z kimś, to chyba tylko jeden bieg by było różnicy, jeszcze by szybciej jechał. Także te dwa i pół konia już jest różnica, a te pięć w tym nowym, no tak. Ale nadal nie zmieniam, nadal jeżdżę dziesiątką i dziesięć koni wystarczy, żeby mieć super przygody, tak jak dzisiaj. Zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania. Nie odsubskrybowujcie. <laughs> Trzymajcie się i do następnego filmiku.